Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj będę otwierać jedną paczuszkę. Jedną paczuszkę z Faberlica. Ona będzie z katalogu trzeciego 2020. Więc otwieram i pokazuję, co zamówiłam. Oczywiście tutaj widzę siatki, więc wyjmę wszystko. Dobra. Właściwie to tyle. Rzeczy jest niewiele, bo zamówiłam tylko to, co tam mi podpasiło. O, mamy katalogi. Katalogi 4 2020 wyglądają tak, już są wiosenne. Zamówiłam sobie dwa opakowania podpasek. Jedne to są takie długie na noc, a drugie są takie na co dzień. Ciekawa jestem, jak one w ogóle wyglądają tam w środku, więc otworzę najpierw te fioletowe. One są na noc. Tylko jak je otworzyć? O, mam, dobra. Ja zawsze używam jednych swoich ulubionych. Te dopiero właściwie jak użyję, to będę wiedziała, czy mi podpasują, ale taka bardzo długa. Tutaj koniec ma taki trochę szerszy od przodu. Nic szczególnego nie ma, no wiadomo. Fajnie, bo można ponownie zamknąć, włożyć do opakowania. Ta mniejsza pewnie jest dokładnie taka sama, jeżeli chodzi o wizualne. Tutaj mamy tą różową. Wygląda właściwie identycznie. Też ma chyba lekko rozszerzony tył, albo mi się wydaje.
Troszeczkę dłuższa. Środek wygląda identycznie. Pachną. Tak przyjemnie, kwiatowo. <laughs> Jakimś rumiankiem czy coś takiego. No dobra, użyję, to będę wiedzieć. W tym fioletowym opakowaniu, jeżeli kupujecie te dłuższe na noc, jest tutaj sztuk 2, 4, 7, bo z tą, co mam w ręce, to jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tych długich i jest 2, 4, 6, 8 i 10 tych małych na co dzień. Nić dentystyczną sobie go zakupiłam. Szczerze nigdy w życiu nie używałam nici dentystycznej. Stwierdziłam, spróbuję, bo widzę takie przebarwienia, tak jakby niedoczyszczone zęby. Kurde, nie mam jak jej otworzyć, musiałabym iść po nożyczki. To była ta nić dentystyczna w smaku, zapachu miętowym. Ło, mocno miętowa jest. No, jak nić dentystyczna. Nie wiem, czy nie za mocne światło jest. Tu się pewnie urywa. No dobra, <laughs> zobaczymy. Czy nie będę się bała w ogóle. No ale dobra. I jeżeli chodzi o zęby, to zamówiłam sobie jeszcze pastę do zębów. Dokładnie to jest pasta odbudowująca i wzmacniająca szkliwo. To jest tutaj ta druga pasta. Pewnie jest miętowa. A, jest zamknięta. No więc, ale nie, nawet czuć taką miętę. Mocną miętę. <coughs> Mocną miętę. Niestety zauważyłam takie mikrodziurki u siebie na dwóch jedynkach. A że panicznie boję się chodzić do dentysty, więc mówię, najpierw spróbuję z pastą. No tu niby ma być odbudowująca szkliwa i wzmacniająca, więc zobaczymy, może mi odbuduje to szkliwo. No ale wiecie, na razie zamawiam, zamawiam, zamawiam i powoli coś testuję. Jak będę miała coś konkretnego, że coś jest dobre, bądź jest takie fatalne, albo że się nie opłaca w ogóle, to na pewno Wam o tym powiem. Na razie to niestety mogę Wam tylko pokazać, że coś zamawiam. No bo wiecie, No, dopiero testować będę. Zamówiłam jeszcze ponownie. Akurat to zamówiłam ze względu na to, że musiałam domówić, bo tam od jakiejś kwoty coś tam mi pisało, żeby domówić, a mi akurat brakło chyba 10 zł, więc zamówiłam sobie dwie takie kulki. Tamta moja z Avonu mi się kończy. Chcę spróbować tą. Chciałam sobie zamówić to do ćwiczeń, bo stwierdziłam, lato idzie, może by warto schudnąć. Na basen już chodzę. To może jeszcze trochę lepsza dieta, więcej warzywek, mniej słodyczy. Mówię, poćwiczyć akurat z takimi gumami, ale niestety gum nie było. Zaznaczyłam tam takiego ptaszka, żeby powiadomili mnie o dostępności, ale na razie na mailu nie mam żadnej wiadomości, więc na razie brakuje. Neutralizator zapachów. To zamówiłam dla mamuśki. Ona powiedziała, że jakoś niezbyt przyjemnie z rur jej pachnie w łazience, więc od razu będę testować. Dzisiaj nawet. Więc na następnym filmiku pewnie dam Wam znać, jak nie zapomnę oczywiście, jeżeli chodzi o ten neutralizator zapachów. I właściwie jedyną rzeczą jeszcze, jaką zamówiłam, no to są końcówki tutaj takie. Bo ostatnio jak Wam pokazywałam, to dostałam w gratisie tam do czyszczenia łazienki, aby było wygodniej aplikować. I właściwie w tym katalogu to tyle. Jakoś niezbyt mnie urzekło. O, wiem, co chciałam jeszcze zamówić, ale nie było. Chciałam zamówić sobie takie leginsy. Nie wiem, czy mój tyłek by się w ogóle nie zmieścił. No ale <clears throat> chciałam. Niestety czarnych nie było. Próbowałam też grafitowe, też nie było. No inny kolor niestety by chyba bardzo mnie pogrubiał, więc niestety nie zamówiłam w końcu żadnych. Przed chwilą mi przyszedł katalog czwarty, więc na pewno go przejrzę. Zobaczę, może część rzeczy się pokrywa. Może te gumy już będą, może te spodnie już będą, bo szczerze nigdy takich nie miałam, a w ogóle nie wiem, jakbym się w nich czuła. Bo to są te takie z ekologicznej skóry. Takie świecące, obciskające. Jak zamówię i mi przyjdą, to na pewno Wam pokażę, a za dzisiaj dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pewnie będzie o z rozpakowywania paczki z Avonu. Także do zobaczenia. Pa!
I won't look back.